Wczesnym niedzielnym rankiem czasu polskiego czeka nas wielkie widowisko. W walce wieczoru gali UFC 297, na szali której znajdzie się pas mistrzowski kategorii średniej, Sean Strickland stanie w szranki z Dricusem Du Plessis. Kto wyjdzie obronną ręką z tego pojedynku? Czy Sean Strickland przesunie okno Overtona jeszcze bardziej w przyzwoitą stronę, wywołując wielki tutaj postępowy jazgot? Czy może pas mistrzowski kategorii średniej padnie łupem porządnego, poczciwego Afrykanera? Porozmawiamy sobie o technicznych aspektach tego pojedynku i rozpocznijmy od charakterystyki stylu walki pretendenta z Republiki Południowej Afryki. Otóż Dricus Du Plessis walczy w sposób absolutnie kwadratowy, dziwaczny, niecodzienny, drewniany chwilami, rzeklibyśmy. Na czym to polega? Otóż Dricus Du Plessis raz za razem gubi krok. Nie ma tam płynnego poruszania się w jego wykonaniu, nic z tych rzeczy. Czasami drobi kroczki, czasami biegnie jak szalony. Często trafia, odbija się wręcz od siatki oktagonu. Traci balans raz za razem. Regularnie, nerwowo, chaotycznie, chwilami wręcz panikarsko reaguje na wszelkiego rodzaju kiwki, zmyłki i przyruchy. Po wyprowadzonych uderzeniach czasami odwraca się bokiem i panicznie ucieka przed kontrami. Naprawdę, oglądamy jego styl walki i zachodzimy w głowę, jakim cudem w ten sposób walcząc można zajść tak wysoko, na niemal sam szczyt, no bo nie oszukujmy się, Dricus Du Plessis jest u progu tego szczytu, czyli tytułu mistrzowskiego kategorii średniej UFC. Otóż Dricus Du Plessis walczy może i pokracznie, może i bardzo brzydko dla oka, wyprowadza uderzenia w sposób absolutnie nieksiążkowy, nic nie robi po, w cudzysłowie, Bożemu, ale jest to niebywale wręcz efektywne. W tym szaleństwie jest metoda. Ten chaotyczny styl walki Dricusa Du Plessis jest bardzo trudny do rozczytania dla jego przeciwników. Uczysz się generalnie pewnych schematów, zasad, a tymczasem Dricus Du Plessis wszystkie je wyrzuca do kosza, wszystkie je łamie, walczy w sposób nieprzewidywalny, ryzykancki, ale też bardzo agresywny. Bardzo agresywny, uderza bardzo mocno, posiada przyzwoite zapasy i bardzo groźny parter, jest duży, silny, ma kapitalny zasięg i ma nie lada charakter do walki, a także twardą szczękę. Natomiast z jakich konkretnie technik Afrykaner korzysta najczęściej? Otóż taką niedocenianą bronią Dricusa Du Plessis są niskie kopnięcia. Afrykaner walczy z obu pozycji, klasycznej i odwrotnej. Ostatnimi czasy coraz częściej ustawia się na mańkuta. W ten sposób walczył niemal cały pojedynek z Robertem Whittakerem i rąbie naprawdę wściekle tymi low kickami z obu pozycji, lewą nogą, prawą nogą.
Kopie na łydkę. Widać, że jest tam naprawdę duża moc. Owszem, sposób wyprowadzania, przygotowywania tych niskich kopnięć w przypadku Dricusa Du Plessis jest paradny, bo czasami wręcz drobi kroczki, doskakuje i rąbie tym niskim low kickiem, a czasami po prostu dwa duże susy wykonuje i też rąbie tym niskim kopnięciem. W rezultacie wielokrotnie, wielokrotnie w swojej karierze w UFC inkasował kontry na te niskie kopnięcia, ponieważ wpada w ten półdystans bezsensownie, ręce gdzieś trzyma nisko, inkasuje kontry. Ale jak trafi, to naprawdę jego przeciwnicy bardzo mocno to odczuwają. Przekonał się o tym chociażby w KSW Roberto Soldic w ich pierwszej walce. Pamiętamy, że wtedy Afrykaner zdemolował wykroczną, czyli prawą nogę Robocopa. Więc te niskie kopnięcia to jest cenna broń w arsenale Roberto Soldicza, oczywiście Dricusa Du Plessis. Ponadto, pozostając w temacie kopnięć, kopnięcia lewą nogą okrężne po przekroku. Afrykaner bardzo chętnie z pozycji klasycznej rusza z jakąś delikatną kiwką bokserską, zmienia ustawienie na klasyczne, a następnie rąbie lewą nogą na korpus. To też jest bardzo skuteczne. Ponadto szarże. No, Stillknocks lubi ruszyć z kombinacją prawy, lewy, prawy. Czasami są to kombinacje trzyuderzeniowe, czasami czterouderzeniowe. Owszem, wygląda to naprawdę mało atrakcyjnie, wizualnie, z perspektywy ekranu. No, marzy mi się, aby ktoś zrobił takie nagranie, na którym na połowie ekranu mamy właśnie jedną z szarży Dricusa Du Plessis, który zostawia nogi daleko z tyłu, szczęka zadarta do góry, podniesiona do góry, te ciosy rwane, kompletnie traci balans. I porównał to na przykład z Vitorem Belfortem, który 20 lat temu w ten sposób zdemolował Wanderleia Silva. No, niebo a ziemia, szybkość, dynamika, technika, wszystko to było po stronie Brazylijczyka. A tymczasem Afrykaner jest o krok od pasa mistrzowskiego wagi średniej i te jego szarże, pomimo iż, jak mówię, mocno się w nich odsłania, to jednak naciera z taką intensywnością, w sposób tak chaotycznie nieprzewidywalny, że one często dochodzą celu. Przytoczę tutaj starcie z Bradem Tavaresem. Hawajczyk to naprawdę solidny, dobrze poukładany kickbokser. Wiedział, że Dricus Du Plessis lubi szarżować właśnie z tymi trzema, czterema uderzeniami. Okrutnie się wtedy odsłaniając, ale to nieistotne. I jak to wyglądało w praktyce? Otóż Tavares był w stanie cofnąć się albo odskoczyć do boku przed dwoma pierwszymi, trzema pierwszymi ciosami z tej kombinacji Dricusa Du Plessis, ale czwarte uderzenie, trzecie, piąte dochodziło jego szczęki. Więc naprawdę te długie szarże Dricusa Du Plessis są skuteczne. Pomimo iż paradnie przestrzeli trzy pierwsze ciosy, to czwartym cię dosięgnie. Jest tam zdecydowanie, jest tam agresja, jest tam moc, moc w uderzeniach. Ponadto, jeśli chodzi o te inne aspekty bitewnej gry Dricusa Du Plessis, no nie jest to wyborny zapaśnik, ale jest to zawodnik, który jest sprawny w parterze. Oczywiście podobnie jak w stójce, odrobinę chaotyczny. No, oddaje dosiady, traci dogodne pozycje, jest zrzucany z dogodnych pozycji. No, jest tam sporo chaosu, ale pod kątem gilotyn, frontalnych duszeń, brabo, anakondy jest niebywale groźny. Potrafi naprawdę kapitalnie utorować sobie drogę właśnie do tych technik, potrafi zagrażać nimi swoim rywalom, potrafi na przykład gilotyną skontrować próbę obalenia ze strony swojego przeciwnika i skończyć na górze. Więc te duszenia to jest bardzo cenne narzędzie w jego oktagonowej grze. No i też oddać mu trzeba, że Afrykaner z góry jest bardzo aktywny. To nie jest zawodnik, który stara się przeleżeć swojego rywala. Nie. Aktywnie pracuje, stara się przechodzić do coraz bardziej dogodnych pozycji, rozpuszcza uderzenia i jak mówię, przede wszystkim szuka tych duszeń. Co dalej, jeśli chodzi o Dricusa Du Plessis? Może do podwójnej gardy przejdziemy, gdy będę starał się wytypować ten pojedynek. Natomiast przejdźmy teraz, myślę, do Seana Stricklanda. Otóż Amerykanin to walczący niebywale ekonomicznie bokser. Walczy niemal wyłącznie z klasycznego ustawienia, odwołuje się przede wszystkim do ciosów i co bardzo, bardzo ważne w jego przypadku, no, wyprowadza je wszystkie z luzu. Może wyprowadzać długie kombinacje i nie traci na nie praktycznie w ogóle energii. Tam nie ma żadnego spięcia mięśniowego, nie rozpuszcza rąk, nie spina swojego ciała. Naprawdę wszystko jest automatyczne, z luzu. Doskonale sobie z tym radzi właśnie Sean Strickland. Cholera. Wracamy po krótkiej przerwie z powodu niejakiego szoguna, nie po raz pierwszy. Otóż Sean Strickland, świetnie poukładany bokser, wszystko, jak mówiłem, wyprowadza z luzu. Jego lewy prosty działa kapitalnie. I przy okazji, wracając właśnie do Dricusa Du Plessis, bo przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz pod kątem jego arsenału bitewnego, a mianowicie prawy prosty. Prawy prosty Dricusa Du Plessis jest również mocno niedoceniany, a to jest jego najcenniejsza pięściarska broń. Prawy prosty, tak. Z odwrotnej pozycji. Dricus Du Plessis naprawdę potrafi w zaskakujący sposób doskoczyć do swoich rywali i to bez względu na to, czy są ustawieni klasycznie, czy też odwrotnie i potraktować ich bardzo mocnym, takim sztywnym prawym prostym, który niesie ze sobą naprawdę bardzo dużą moc. A zatem niskie kopnięcia, po pierwsze, prawy prosty i ostre szarże, jeśli chodzi o Afrykanera. Ale przechodząc już teraz ponownie do Amerykanina. Mówiliśmy o tym jego boksie, doskonałym lewym prostym. Gdy poczuje się już Tarzan pewnie w oktagonie, trafi tymi kilkoma lewymi prostymi, także na korpus, chociaż trochę rzadziej, to odpala prawy krzyżowy, czasami ciasny prawy sierpowy i też tutaj trzeba zaznaczyć, że nie wpada wtedy, nie naraża się na uderzenia, to znaczy on wyprowadza ciosy, jak mówię, z luzu, cały czas zachowując pełne bezpieczeństwo. Tam jest naprawdę duże różnicowanie siły uderzenia, więc tam nie ma wielkiej mocy. Często wyprowadzi trzy krótkie uderzenia, trzy lekkie uderzenia, aby poprawić bardzo mocnym prawym prostym.
Więc pod tym kątem pięściarskim ogólnie Sean Strickland prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Przeplata uderzenia właśnie proste, z sierpowymi, dobrze penetruje gardę swoich rywali, więc boksersko Sean Strickland stoi na bardzo wysokim poziomie. Trzeba też pod kątem defensywy oddać mu, że jako jeden z nielicznych zawodników w UFC, w MMA w ogóle, doskonale odwołuje się do Philly Shell, czyli filadelfijskiej skorupy, którą swego czasu z wielkimi sukcesami stosował Floyd Mayweather Jr. i wielu innych przed nim. A zatem ta defensywa Seana Stricklanda stoi na wysokim poziomie. To jest zawodnik volume puncher, czyli nie szuka nokautu za wszelką cenę, ale raczej zamęcza cię serią uderzeń, a gdy poczuje krew, owszem, gdy poczuje krew, wtedy rozpuszcza mocniej te uderzenia, ale jak mówię, lewy prosty, niesygnalizowany, doskonały, także gdy walczy z mańkutami, wystarczy odtworzyć sobie, odświeżyć sobie jego pojedynki z Uriah Hallem, czy też Krzysztofem Jotką i zobaczymy, że nawet jeżeli walczy z mańkutami, a jak mówię, Dricus Du Plessis chętnie ustawia się na mańkuta, nawet wtedy Amerykanin potrafi doskonały użytek robić ze swojego lewego prostego. Ponadto, jeśli chodzi o kopnięcia, no Sean Strickland gigantem pod kątem niskich kopnięć absolutnie nie jest. Rzadko odwołuje się do tej techniki, ale posiada inną, bardzo skuteczną, acz niedocenianą broń, a mianowicie frontale na korpus. I to frontale z obu nóg, prawej i lewej. Regularnie smaga swoich przeciwników właśnie tymi frontalnymi kopnięciami na korpus, odbierając im ochotę do walki, odbierając im energię. No, Israel Adesanya zainkasował, nie zliczę ile, ale myślę, że ze 30 to lekko, lekko, ze 30 frontali na korpus i też trzeba oddać tutaj Seanowi Stricklandowi, że podobnie jak pod kątem pięściarskim, gdzie wszystko wyprowadza z luzu, nie tracąc na to energii, podobnie rzecz ma się z tymi frontalami na korpus. Także wyprowadza je z luzu, jakby od niechcenia, a są one niebywale skuteczne. Naprawdę zmniejszają ten pasek energii jego przeciwników w bardzo szybkim tempie. Więc te frontale na nie tutaj Dricus Du Plessis będzie musiał bardzo uważać, chociaż od razu oczywiście musimy tutaj podkreślić i zaznaczyć, że Israel Adesanya nie obalał. Sean Strickland miał ten komfort, że wiedział, że ta walka będzie toczona wyłącznie w stójce, więc mógł robić w zasadzie co chciał, bo nie musiał obawiać się o parter, o zapasy. Inaczej będzie z Afrykanerem. Afrykaner niewątpliwie poszuka tutaj zapasów, a zatem w pewnym stopniu może ograniczyć tę aktywność Seana Stricklanda. Chociażby aktywność pod kątem kopnięć, bo Du Plessis lubi przechwytywać te kopnięcia. Zresztą podobnie rzecz ma się z Seanem Stricklandem. Amerykanin też doskonale przechwytuje kopnięcia frontalne, kopnięcia na korpus, tyle że raczej kontruje ciosami, choć zdarzało mu się w UFC, że kopnięcia, także niskie kopnięcia, kontrował obaleniami. Jeśli chodzi o Seana Stricklanda, to w jego arsenale jest też pewna niecodzienna technika, a mianowicie backhand. Lubi, gdy przestrzeli jakimś prawym krzyżowym czy też prawym sierpowym, bardzo chętnie Sean Strickland Odwija się z prawym sierpowym, w ten sposób trafiając swoich rywali. I trzeba mu oddać, że nie raz, nie dwa, nie trzy, nie pięć trafił tym prawym backhandem swoich przeciwników właśnie po tym, jak przestrzelił prawicą. Więc to też jest taki element, na który Dricus Du Plessis będzie musiał uważać. Kto może, pod kątem zapaśniczo-parterowym, bo kto wygra, to zaraz będziemy o tym rozmawiać, ale pod kątem zapaśniczo-parterowym, no Sean Strickland posiada, jak wieść gminna niesie, bo w oktagonie nie mieliśmy okazji tego oglądać, bardzo dobre zapasy, bardzo dobry grappling, bardzo dobry parter. Natomiast jak mówię, to jest zawodnik, który preferuje walkę w stójce, przede wszystkim szermierkę na pięści, więc odwołuje się do zapasów parteru przede wszystkim w celach defensywnych, ale jak mówię, wieść gminna niesie, że stoi na bardzo wysokim poziomie także pod tym kątem, pomimo iż jego lewa noga jest zdemolowana, prawa, przepraszam, prawa. Prawa noga jest zdemolowana po wypadku motocyklowym i sam mówi, że gdyby walczył z odwrotnej pozycji, to byłoby to problematyczne, ale na szczęście walczy z klasycznej, ta prawa noga jest z tyłu, jest schowana, pod kątem niskich kopnięć mu to pomaga i pod wieloma innymi aspektami także. To jest oczywiście zawodnik także, który jest doskonale dysponowany kondycyjnie. Jak mówię, ten fakt, że niemal wszystkie uderzenia wyprowadza z luzu, jest ekonomiczny w swoich poczynaniach, powoduje, że nawet w piątej rundzie potrafi walczyć na takim samym tempie, na takiej samej intensywności jak w rundzie pierwszej. To jest też zawodnik podobnie trochę jak Dricus Du Plessis, który lubi walczyć na przedniej nodze, to znaczy lubi wywierać presję, zamykać swoich rywali na ogrodzeniu, zmuszać ich właśnie do wymian w półdystansie. To jest absolutny król półdystansu, zresztą tam się odnajduje rewelacyjnie, nie tylko pod kątem tego swojego Philly shell, czy też ślicznego boksu, ale także handfightingu. Doskonale potrafi przechwycić rękę rywala, by następnie niespodziewanie wyprowadzić lewy prosty albo prawy prosty. Pod kątem właśnie handfightingu jest bardzo mocny i doskonale radził sobie w tym elemencie także z Israelem Adesanią, który przecież w tym obszarze też jest gigantem. A zatem będzie musiał tutaj mieć się na baczności absolutnie Dricus Du Plessis, jeżeli chodzi o półdystans, wymiany, handfighting. Tak. Co dalej? Kto wygra ten pojedynek? Już chyba pora, żeby przejść do tego tematu. Otóż faworyci minimalnie więcej szans dają Seanowi Stricklandowi, ale jak mówię, minimalnie. Dricus Du Plessis będzie tutaj piekielnie groźny. Uważam, że w pierwszych rundach jak najbardziej Afrykaner może znokautować Amerykanina. Owszem, pod kątem techniki, przede wszystkim pięściarskiej, ale nie tylko. Sean Strickland stoi dwa poziomy wyżej aniżeli Dricus Du Plessis, ale ten chaos, jaki wnosi do klatki Dricus Du Plessis, może tutaj zaprowadzić go do zwycięstwa. Słuchajcie, no Dricus Du Plessis nie będzie walczył pod kątem pięściarskim jak Israel Adesanya, czyli bardzo uważnie, taktycznie, książkowo. Nie. Sean Strickland spróbuje lewy prosty, a tymczasem Dricus Du Plessis odpowie kombinacją cepów, pędząc wściekle do przodu. I może trafić. I może trafić i znokautować tego Seana Stricklanda. W ogóle mnie to nie zdziwi. Ale oczywiście może też narazić się na kontry. Bo jak mówię, pod kątem szybkościowym i technicznym, no Sean Strickland powinien tutaj zdecydowanie rozdawać karty w szermierce na pięści. W szermierce na pięści. Ale będzie jednak tutaj igrał z ogniem. Ten margines błędu będzie miał znacznie mniejszy niż w starciu mimo wszystko z Israelem Adesanią. Adesanya oczywiście posiada przebogaty arsenał, ale nie posiada nokautującego uderzenia. A posiada takowe Dricus Du Plessis. Dricus Du Plessis posiada też pod kątem stójkowym taki bardzo cenny atut, a mianowicie daje fałszywe poczucie bezpieczeństwa swoim rywalom. To było widać w każdej jego walce. Z Robertem Whittakerem, z Darrenem Tillem, z Marcusem Perezem, z Derekiem Brunsonem. Jego przeciwnikom wydaje się, gdy stoją naprzeciwko niego w jakimś tam dystansie, że znajdują się właśnie w bezpiecznym dystansie, poza zasięgiem Afrykanera. A tymczasem jego zasięg ramion i chaos w jego poczynaniach, to znaczy rytm, którego tam w jego poczynaniach w zasadzie nie ma, powoduje, że jest w stanie doskoczyć właśnie z bardzo szybkim, mocnym prawym prostym, gdy jest ustawiony odwrotnie, albo z kombinacją ciosów. Naprawdę, to jest bardzo zwodnicze. Z perspektywy ekranu wydaje się, że tam jest totalny chaos i nie ma prawa to działać, a jednak gdy stajesz naprzeciwko niego, okazuje się, że jasny gwint. Jasny gwint, rozczytać tego gościa nie sposób. A wiadomo, że zawodnikom poukładanym, takim jest Sean Strickland, nie walczy się łatwo z rywalami, którzy nie walczą książkowo. Więc pod tym kątem Afrykaner jak najbardziej może tutaj znokautować Seana Stricklanda. Pod kątem kopnięć, tutaj będzie ciekawie. Tutaj będzie ciekawie, bo bogatszy arsenał posiada Dricus Du Plessis, jak mówię, rąbie low kingami, kopie na korpus, kopie na głowę, ale Seanowi Stricklandowi oddać trzeba, że z tym przebogatym arsenałem kopnięć Nigeryjczyka, jeszcze sprawniejszego kopacza niż Afrykaner, poradził sobie kapitalnie. Pamiętamy, że wcześniej Sean Strickland miał problem właśnie z niskimi kopnięciami, no bo jako bokser agresywny mocno opierał ciężar ciała na wykrocznej nodze, nie był w stanie jej podrywać, cofać i inkasował sporo niskich kopnięć. Ale tę wielką wyrwę w swojej bitewnej grze załatał właśnie na okoliczność walki z Nigeryjczykiem. I to nie tylko pod kątem niskich kopnięć, nie tylko praktycznie wykastrował z gry Nigeryjczyka niskie kopnięcia, ale też kopnięcia na korpus, kopnięcia na głowę. Praktycznie nic tam nie weszło. Na wszystkie kopnięcia Adesanyi Strickland był kapitalnie przygotowany. Teraz natomiast różnica polega na tym oczywiście, że Dricus Du Plessis może obalać, a zatem Sean Strickland będzie zmuszony do tego, aby w swoje poczynania wpleść ryzyko wylądowania na plecach, co może oczywiście odbić się na jego aktywności, zdecydowaniu, a także kondycji, no bo tam będzie troszkę większa presja w starciu z Du Plessis niż z Adesanią, który zagrażał mu wyłącznie pod kątem stójkowym. Tutaj musisz uważać też na zapasy, musisz uważać na clinch.
Jeszcze jedna rzecz, może najważniejsza, na koniec. Otóż, co wyróżnia Dricusa Du Plessis na tle całego UFC? Otóż ma on sporo wspólnego z niejakim Darko Stosiciem, zawodnikiem KSW z wagi ciężkiej, wcześniej półciężkiej UFC. Otóż w ogromnej mierze swoją defensywę stójkową, bokserską, opiera na podwójnej gardzie. To jest zawodnik, który nawet po przestrzelonym ciosie od razu unosi podwójną gardę, cofa się albo odwraca bokiem, ustawia bokiem, odwraca tyłem, ustawia bokiem. Więc ta podwójna garda to jest taki element w jego grze, który się przeplata regularnie po kilka razy na rundę. Delikatna kiwka, od razu unosi. Wygląda to oczywiście tak średnio wizualnie atrakcyjnie. Wygląda to, jakby czynił to w panice, nerwowo. Ale, jak mówię, raz za razem unosi podwójną gardę. Gdy jest na wstecznym, także Dricus Du Plessis unosi bardzo wysoko tę podwójną gardę, chwilami tracąc nawet z pola widzenia swojego rywala. I to w mojej ocenie jest ogromna szansa dla Seana Stricklanda. Żaden z dotychczasowych rywali Dricusa Du Plessis nie próbował rąbać na korpus wtedy, gdy ten Dricus Du Plessis unosił podwójną gardę. A jak mówię, o sprowokowanie Afrykanera do tego, aby uniósł te ręce i odsłonił korpus, jest naprawdę łatwo. Jasny gwint. Darren Till, obejrzyjcie sobie walkę Darrena Tilla, doskonale sobie z tego zdawał sprawę i wielokrotnie był w stanie prawym, bo on jest ustawiony odwrotnie, więc prawym tutaj delikatnie straszył tylko Dricusa Du Plessis, który tutaj chował się za podwójną gardą, a tymczasem doskonale penetrował tę jego podwójną gardę. Brytyjczyk ciosem prostym, lewym krzyżowym albo lewym sierpowym czynił to kapitalnie. Natomiast nie atakował korpusu. Marcus Perez tylko w debiucie Afrykanera w UFC spróbował kilka razy zaatakować na korpus i trafił. Właśnie oczywiście wtedy, gdy uniósł wysoko ręce Afrykaner. W mojej ocenie Sean Strickland, jego trener Eric Nicksick z całą pewnością wyłapali ten naprawdę widoczny z drugiego końca świata schemat w grze bitewnej Afrykanera. Czyli paniczne, chwilami paniczne unoszenie rąk w podwójnej gardzie, co odsłania jego korpus oraz odsłania jego biodra. Nie wykluczam wobec tego, że Sean Strickland nie tylko będzie właśnie kiwkami, a jak mówię, Sean Strickland wyprowadzi 3 uderzenia na 20%, aby potem potraktować cię uderzeniem na 70%. Więc spokojnie wyobrażam sobie scenariusz, w którym mistrz zmusza Afrykanera do uniesienia gardy, a następnie traktuje go na przykład ciosami na korpus. Jasny gwint. Byłoby niedorzeczne, gdyby tego nie uczynił. Ale też może wykorzystać tę podwójną gardę rywala do tego, aby zejść mu do nóg i spróbować obalenia, ale wtedy oczywiście będzie musiał uważać na próby gilotyn, bo jak mówię, pod tym kątem Afrykaner jest doskonały.
Natomiast jeszcze jedna rzecz w temacie podwójnej gardy. Jest to trochę ryzykowne. Jest to trochę ryzykowne, tak jak w przypadku Darko Stosicia wspomnianego tutaj. Chociażby w walce z Marcusem Perezem tak było. Perez, słuchajcie, obejrzyjcie sobie tę walkę jeszcze raz. No Perez tam rozdawał karty do 10 sekund przed zakończeniem walki, gdy został znokautowany. Jak do tego doszło? Otóż znowu trafił kilkoma ciosami, czy też zmusił Dricusa Du Plessis do cofnięcia się prosto na oktagon, bo to też ważne, Du Plessis cofa się prosto w linii na oktagon, plecami na siatkę. Więc cofnął się plecami na siatkę, schował za podwójną gardą i w pewnym momencie odpalił. To był chyba lewy. Odpalił lewy albo prawy, nie pamiętam który, i naruszył Brazylijczyka i 15 sekund później było już po wszystkim. A zatem za tej podwójnej gardy potrafi jednak, tak jak Darko Stosic, odpalić jakimś sierpem. Więc to też nie jest tak, że tutaj spraw, żeby Dricus Du Plessis uniósł gardę i potem możesz robić z nim co chcesz. No nie. Musisz mieć się cały czas na baczności, bo a nuż odpali. A jak odpali, może znokautować. Podsumowując, kto wygra tę walkę? Kto opuści oktagon z pasem mistrzowskim wagi średniej na biodrach? Otóż minimalnie więcej szans daje Seanowi Stricklandowi. Uważam, że przetrwa te huraganowe ataki Dricusa Du Plessis w pierwszych rundach, pierwszej, drugiej i wydaje mi się, że ten naprawiony nos Afrykanera jednak na niewiele mu się zda, bo pod kątem ekonomiki walki, no to zdecydowanie Sean Strickland jest tutaj lepszy. Walczy z luzu, nie traci dużo energii. Jego styl walki jest oparty właśnie na dużej aktywności, podczas gdy Dricus Du Plessis walczy w krótkich zrywach, spięciach, które wymagają sporej energii, no a jest to też zawodnik, który ma do zasilenia tutaj poważny płaszcz mięśniowy, więc pod kątem kondycyjnym w mojej ocenie karty rozdawał będzie tutaj Sean Strickland. Oczywiście Dricus Du Plessis może go znokautować, szczególnie w pierwszej, drugiej rundzie. Wydaje mi się, że też charakter Afrykanera jest taki, że nawet na dużym zmęczeniu będzie w stanie wygenerować jeszcze jakieś ostre akcje, zrywy, może nawet znokautować Seana Stricklanda, nie wykluczam tego. Natomiast mając na uwadze właśnie ekonomiczny styl walki Seana Stricklanda, jego przewagę pięściarską, tę wysoko unoszoną podwójną gardę, do której raz za razem odwołuje się Dricus Du Plessis, świetną obronę przed wszelkimi kopnięciami w wykonaniu Seana Stricklanda oraz jego niedoceniany, jak sądzę, parter oraz zapasy, no minimalnie więcej szans daje na to, że to właśnie Amerykanin obroni tytuł mistrzowski. Po prostu będzie korzystał lepiej z płaszczyzny pięściarskiej, tam rozdając karty. Będzie też agresywniejszy troszkę, spodziewam się, w tym znaczeniu, że to on będzie wywierał presję. Nie da się przewrócić, nie da się zdominować i opuści oktagon w glorii zwycięzcy. Jak natomiast wy oceniacie tę walkę? Kto waszym zdaniem wygra i komu kibicujecie? Dajcie znać w komentarzach.